Dzień dobry, witam wszystkich. Po raz kolejny na kanale Historia Miniona. Gościem jest pan Marek Kryda. Witam cię serdecznie.
Witam również.
Chciałem również pozdrowić ostatnich widzów, którzy właśnie tutaj byli na kanale i przy tej okazji właśnie chcę wam przypomnieć o tych ludziach. Witam was serdecznie, mam nadzieję, że będziecie dzisiaj, a jeśli nie, no to witam was, kiedy po prostu wrócicie na ten kanał i posłuchacie naszej rozmowy, która dzisiaj będzie dotyczyła tajemniczego grobu na Wawelu w Krakowie, o którym naprawdę mówi się niewiele. Dla mnie jest to sprawa bardzo ciekawa. Tutaj właśnie dla pana Marka Krydy to jest też sprawa interesująca. No i właśnie dzisiaj chcieliśmy poruszyć, poruszyć ten temat. W tej chwili właśnie już oddaję głos panu Markowi.
No, witam wszystkich. Myślę, że do tematu Krakowa pewnie i my będziemy wracać, ale myślę, że jeszcze wrócimy jako, jako społeczeństwo w tym sensie, że tam jest bardzo wiele do odkrycia. My tak naprawdę bardzo mało wiemy o Krakowie dziesiątego czy jedenastego wieku. Mamy ileś znalezisk znaczących, ale żeby dokładnie rozumieć, kim byli ci ludzie, jak nazywali się władcy, do tej pory nam brakowało tych informacji. I teraz przypadkowo odkryty pochówek w tak zwanej rotundzie dwuapsydowej, niewielkim kościele murowanym, którego szczątki, fundamenty zostały odkryte w latach sześćdziesiątych jeszcze dwudziestego wieku, to właściwie według mnie powinno wstrząsnąć nauką, dlatego że wewnątrz tego kościółka odnaleziono wgłębiony w ziemię sarkofag murowany, a w nim szczątki ludzkie. Co prawda żadnych darów grobowych czy przedmiotów tam nie odkryto i ocenia się, specjaliści z Muzeum w Wawelu oceniają, że po prostu ten pochówek był wyrabowany, tak? Czyli to, co było wartościowe, to zabrano stamtąd, ale zostały kości i czaszka. I ta czaszka no, robi ogromne wrażenie z kilku powodów. Pierwsze to jest, to są szczątki tak mniej więcej trzydziestopięcioletniej kobiety, która prawdopodobnie została pochowana tam wtedy, kiedy właśnie budowano ten, ten kościółek, czyli ocenia się, to jest koniec dziesiątego albo bardziej prawdopodobne początek jedenastego wieku. I jak patrzymy na zdjęcie, jak widzimy zdjęcie tej czaszki, ona jest wydłużona i według Według magister Wrzesińskiej, antropologa, wyraźnie widać, że ta czaszka w okresie dzieciństwa była bandażowana po to, żeby wydłużyć ją. To był obyczaj, który w Europie przyjęty został przez Germanów od, od nomadów. Na przykład Hunowie to robili, chociaż oni w innym kształcie. Te, te czaszki huńskie są w innym kształcie, czy na Bałkanach, na Węgrzech sporo tych odkryć jest, ale one są trochę w innym kształcie. Natomiast tego typu wydłużona czaszka ma analogię, tak jak wskazała magister Wrzesińska, na Wolinie, gdzie dwie czaszki tego typu znaleziono. Ja znalazłem, że również w Birce w Szwecji jest taki słynny grób dziewczynki. Ona również ma wydłużoną czaszkę, ale ostatnio, chyba pół roku temu, Międzynarodowy Zespół Naukowców opublikował wyniki odkryć na Gotlandii, gdzie przynajmniej trzy wydłużone sztucznie czaszki zostały odkryte w pochówkach. I są początki jakby dyskusji naukowców, co to może znaczyć. To znaczy, ja widzę, że jest ogromne, jakby powiedzieć, ogromne zaskoczenie, można powiedzieć, że w czasach wikińskich tego typu obyczaje nomadów mogły mieć tak ogromny wpływ na, na nich. To były, te bandażowanie to było robione przeważnie u dziewczynek, czyli w grobach kobiecych odnajdujemy takie czaszki i one miały być oznaką elitarności. Tak było u nomadów, ale też i u Germanów. I sporo wydłużonych czaszek znajduje się aż do szóstego wieku naszej ery, szczególnie w Niemczech, w Czechach i, i, i w Austrii, w grobach Gotów, w grobach germańskich. I to się jakby, ta tradycja germańska się jakby urywa w szóstym wieku. U, ja znalazłem jeszcze w Lombardii, jest taki pochówek, czyli kolejne plemię germańskie, które tam z północy Skandynawii przeszło do północnych Włoch. I ta, to jest, o ile dobrze pamiętam, siódmy wiek, czyli jeszcze gdzieś do siódmego wieku odnajdowano to. Natomiast w grobach z siódmego wieku odnajdowano to. Natomiast dziesiąty, jedenasty wiek to jest jakiś ewenement. Mamy trochę, jak powiedziałem, mamy Birkę, mamy Gotlandię, mamy Wolin, trochę tych znalezisk jest, ale tu jest ogromna teraz, ogromne pole do, do popisu dla dyskusji naukowej czy dla badań. Dlaczego one są w tych osiedlach wikińskich. Czy to, bo, bo na przykład na Gotlandii oceniano, że być może to były kobiety, które, które były z innego kręgu kulturowego, tak? Że, że to, to by znaczyło, że to nie jest obyczaj wikiński stricte, tylko po prostu w środowisku były również osoby z innych kręgów kulturowych i, i to może być jakby wyznacznik tego, że to, ta osoba jakby nie należała do, do, do tego kręgu. No ale co zrobić wtedy z tą, z tą naszą księżniczką z Wawelu? Nic nie wiemy o żadnych wpływach elit nomadów w dziesiątym, jedenastym wieku w Krakowie, tak? Nie, oprócz tej skówki awarskiej z ósmego wieku w Kopcu Krakusa, to za bardzo z tego okresu nie mamy. Z wcześniejszych tak, ale z tego okresu za bardzo nie mamy znalezisk. Co zrobić z tą czaszką? I według mnie byłoby najciekawiej, chyba dla wszystkich nas najbardziej interesujące by było, gdyby zrobiono proste badania izotopowe. To się nawierca się ząb takiej pochowanej osoby i na podstawie analizy izotopu strontu szczególnie można określić, gdzie da, dana osoba się wychowała, tak?
Tak, tak.
Kiedy zęby się kształtowały, w jakimś otoczeniu środowiskowym, przyrodniczym ta osoba się znajdowała.
Tak, tak, tak.
No niestety takich badań nie zrobiono, tak? Niestety ja nie spotkałem się z monografią na ten temat, tak? Wydawałoby się najwcześniejszy grób władczyni na Wawelu, w Krakowie, w Małopolsce, a może z, <laughs> najwcześniejszy grób władczyni w Polsce i, i nie ma nawet najmniejszej czy kilkustronicowej monografii. Może też świadczyć o tym, że, że zlekceważono to, a może świadczy o tym, że to jest tak ważne, że wszyscy się boją i podchodzą <laughs> z ogromnym lękiem do tematu, żeby, żeby jakiejś burzy nie wywołać przypadkiem, tak? Jak, jak, jak burzę wywołało badanie D N A dynastii piastowskiej, które do tej pory nikt nie odważył się ujawnić kodu genetycznego dynastii Piastów. O ile w latach sześćdziesiątych odkryto to, to właściwie ogłoszono w kręgach naukowych dopiero po kilku latach i, i opracowano, znaczy opracowano, no, opracowywano wszystkie budowle przedromańskie, tak, z Wawelu i w tych opracowaniach znajdziemy no, dość krótki opis, co tam znaleziono, jak wyglądają te, te ciosy kamienne, że one są obrobione w taki, a nie inny sposób. Tu właśnie magister Wrzesińska zwróciła uwagę w swoim opracowaniu takim antropologicznym na temat tych, tych długich czaszek, Że umieszczenie tego pochówku w takim honorowym miejscu, w tym małym kościele, może oznaczać, że nawet ten kościół został jakby wzniesiony do tego celu, tak? Że to było coś w rodzaju nawet kaplicy królewskiej z tamtego czasu, czy książęcej z tamtego czasu. No właśnie, te, ta ilustracja dobrze to pokazuje, że to jest na, na centralnym miejscu, gdzie, gdzie ktoś, kto wchodzi do tej budowli, siłą rzeczy będzie oddawał hołd tej szanowanej monarchini, tak? On, ona musiała mieć bardzo wysoką pozycję. No działa taki syndrom Kopca Wandy, tak? Który, który jest wspaniały i no, historyczny bardzo, ale nie tak historyczny, że go przebadać, tak? Więc, <laughs> więc to ma być taka ładny, ładny symbol tego, czego nie wiemy i czego nie chcemy wiedzieć. No, no, mam nadzieję, że kiedyś, kiedyś jednak dowiemy się, kto jest pochowany w Kopcu Wandy, bo nieprzypadkowo to była wieś mogiła, tak? Czy, czy wyraźnie nazywano, że, że to jest miejsce pochówku, tak? Nie, nie miejsce kultu, bo to byłoby zrozumiałe, tak?
Tak, tak, tak.
Że, że kopiec kultowy, tak? Ale mogiła, no to jest, to jest pochówek. W każdym razie rzeczywiście dobrze by było jakby złożyć razem ten obraz, żeby, żeby dojść do jakichś wniosków. Ja widzę, że pewien przełom w nauce polskiej w archeologii następuje, to znaczy jest duża ilość odkryć w różnych częściach Polski, które wskazują na późne, późną obecność elit germańskich, na przykład na Lubelszczyźnie, czy w Wielkopolsce, czy na, na Pomorzu. Bo już naukowcy sięgają, szczególnie w Lubelskiem jest dużo badań, które wskazują na aż do siódmego wieku są zabytki germańskie znajdowane w grobach. To samo Jan Szuster robi super robotę, super specjalista w archeologii, tyle że nie po polsku głównie, ale publikuje dużo publikacji na temat Wielkopolski i Pomorza i ja czasem używam jego ilustracji, pokazuję, powołuję się na te ilustracje, gdzie pokazuję w skali regionów, ile tych znalezisk jest. Czcionki, do których chyba dojdziemy jeszcze na Wawelu, kamienne, one mają analogię w katedrze Świętego Wacława w Czechach, bardzo, bardzo zbliżone, tak jakby stanowili, stanowiło jedno państwo, tak? A to jest, to jest przełom dziesiątego i jedenastego wieku. Kamienne płyty odkryte późno, przypadkowo na Wawelu, ma, ma powiązanie z Czechami. To jest lapidarium w Pradze, Zwróćcie uwagę na te takie plecionkowe wzory różnego rodzaju na kolumnach i, i na kapitelach. Te kolumny pochodzą z katedry Świętego Wita, która później była przebudowana czy tam modernizowana. W każdym razie to są oryginalne kolumny z przełomu dziesiątego i jedenastego wieku. Plecionki są wzorowane według mnie na sztuce skandynawskiej, w świątyniach skandynawskich drewnianych, wykonywane w drewnie. Podobne ornamenty wykonywano w drewnie. Polecam wszystkim świątynię Wang w Karpaczu, przywiezioną z Norwegii. I to jest oryginalna świątynia drewniana, nazywają to Stavkirke, czyli taki kościół drewniany, tradycyjny. I później budownictwo kamienne i stylistyka kamienna w Skandynawii, a jak widać w Czechach i w Krakowie, no, opierała się na tym, tym wzornictwie, tak, tej ornamentyce w drewnie. Jakby odtwarzała to, tak, w kamieniu, bo już od jakiegoś momentu oczywiście drewnianych świątyń nie wznoszono, ale ornamentyka została. I coś ciekawe, to też jest wątek bardzo mało poruszany, a myślę, że niezwykle ciekawy, ponieważ bardzo długo ornamentyka plecionek skandynawskich przetrwała na Rusi, że to adoptowano do, do stylistyki cerkiewnej i jest bardzo dużo przykładów, już takich zmodyfikowanych może trochę, inne te postacie fantastyczne są czy coś, ale, ale jest bardzo dużo plecionek na Rusi, a, a inny obszar, który wydawałoby się niezwiązany, Chorwacja. Chorwacja to jest państwo plecionek kamiennych. Tak jak w przypadku płyty nagrobnej z kościoła B, również tutaj te płyty miały burzliwą, powiedzmy, historię i właściwie możemy zawdzięczać pani magister Malik, Barbarze Malik, że ona w ogóle opublikowała opracowanie na temat odkrycia tych płyt i ich znaczenia.
Mhm.
Barbara Malik wskazuje, że to, są, to jest jedyne i najwcześniejsze ornamentyka, najwcześniejsza ornamentyka świątynna, tak, czy kościelna na ziemiach polskich. Nie ma starszych reliefów, nie ma starszych ornamentów, które wiemy, że były umieszczone w budowlach świątynnych, budowlach religijnych. A mimo to, że, że to jest tak wyjątkowe, tak jak ona na to wskazuje, bardzo mało nauka się tym interesuje i, i właściwie chyba nikt nie wie, gdzie można by obejrzeć te płyty. Tak?
No to jest w ogóle...
Gdzie je można odszukać. Podobnie zresztą, gdyby, gdyby tej płyty nagrobnej w ogóle nie, z, z kościoła B nie, nie, nie umieszczono w internecie, ja też bym nie wiedział, Nie wiedział, że, że, że do odkrycia doszło. Przez to, że to zdjęcie się pojawiło, no to cała historia się pojawiła w świadomości publicznej. Gdyby płyty również były gdzieś w magazynie dobrze zabezpieczone w klimatyzacji, to pewnie byśmy nawet nie wiedzieli, że taki niezwykły kościół <laughs> z takim niezwykłym ornamentem, magicznymi wzorami i, i wielką tajemnicą wartą odkrycia w ogóle coś takiego istnieje.
No
No właśnie, i tutaj po lewej stronie mamy, mamy płytę, właściwie stelę Kirkbride, miejscowość na wyspie Man w Wielkiej Brytanii. To jest wyspa pomiędzy Anglią a Irlandią na Morzu Irlandzkim. W każdym razie to jest fascynujące, że jakby ten, ten ogólny zarys krzyża wpisanego w koło, jak i przedłużenie te takie zadziwiające, to wszystko jest jakby pokryte zarówno ornamentem plecionkowym, magicznym, ale wokół jest bardzo dużo takich magicznych symboli, ale też postaci są, które, mówię, badacze z wyspy Man stwierdzili, że to jest, to są historie mitologiczne dotyczące boga Thora, skandynawskiego boga Thora, który gdzieś w świadomości kultury zachodniej przecież przetrwał, bo przecież po angielsku czwartek nie nazywa się inaczej niż Thursday.
tak, first day, first day, tak.
Thursday, czyli dzień Thora, oni, oni czwarty dzień tygodnia to mają patrona pogańskiego i, i jest taka fajna, bardzo wartościowa relacja takiego dyplomaty irańskiego, perskiego, przepraszam, opisujących wikingów nad rzeką Wołgą, którzy wieźli, wieźli te, te, te niewolnice tam do, do krajów arabskich, ale ich, ich, ich władca zmarł i tam jest opisany trwający wiele tygodni, jeżeli nie dłużej, cały, cały pogrzeb tego wikińskiego władcy tam. I to był, on nie był naocznym świadkiem, tak? On opisuje, co widzi, nie? To nie, nie to, że słyszy od kogoś, on opisuje, co widzi.
Tak.
Ciekawą rzecz jeszcze powiem już a propos tego Ibn Fadlana i tego opisu, że słynny, słynny Henryk Siemiradzki, no w Krakowie to jest legenda, tak? Pochowany na Skałce w Krakowie, on namalował niezwykle, niezwykle można powiedzieć, malowidło na, na, na ścianie, na ścianie wewnętrznej Muzeum Historycznego w Moskwie. Na zamówienie, prawdopodobnie mu powiedziano, że chcemy tu namalować coś wspaniałego. On był już bardzo znanym malarzem w różnych krajach, tam malował. W każdym razie on chyba sam wybrał relację Ibn Fadlana i to zatytułowano Śmierć wodza Rusów, tak?
Mhm.
Tam, tam za bardzo tych wikingów nie eksponowano w tym. Oczywiście to jest nic wspólnego właściwie, te obyczaje nie mają z tradycją słowiańską, ale on namalował duży obraz, który jest bardzo popularny. To jest To są, to jest obraz, gdzie widzimy tą całą sytuację pochówku władcy, gdzie nawet chyba sugeruje Siemiradzki, tam składane są ofiary z ludzi obok i, i ten władca jest w łodzi, to jest pochówek łodziowy. I tak jak wskazuje Władysław Duczko, świetny ekspert od tematów archeologii skandynawskiej, polskiej, pochówki łodziowe były wyłączną domeną Skandynawów, tak? Że, że, że żadne inne ludy nie, nie praktykowały tego. Ale dodam jedną rzecz, bo, bo czasem są duże spodziewania, no tak, bo może w Kopcu Wandy będzie, będzie łódź pogrzebowa. No, z jednej strony może być, ale na przykład Skandynawowie mieli różne fale takie, jakby powiedzieć, tego rytuału, tak, że, że był okres, zakopywali łodzie, ale zaraz potem na przykład był okres, kiedy palili wszystko. Zresztą to pokazuje Ibn Fadlan z opisem, że, że tam była łódź pogrzebowa, tam ten władca był w takich szatach, tam błyszczących, włożony do łodzi, ale to, to wszystko spalono.
Tak. Tak, tak.
Rytualnie. Nagi kapłan przyszedł i pod, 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 podpalił, podpalił ten, ten cały, cały z baldachimem, tą łódź i to, to wszystko. W każdym razie później do, do, do kopca czy, czy do, do, do grobu trafiały szczątki po spaleniu. I te, te met-, przedmioty metalowe, na przykład w Czarnej Mogile w Czernichowie, hełmy, które w Polsce nazywano piastowskimi, czy, czy miecze, broń, która przypalona jest, ale wiele rzeczy jakby zostało, że, że, że no, no nie, nie rozpadło się zupełnie, tak? Chociaż wszystkie drewniane elementy, wszystko zostało przypalone. W każdym razie mamy różne stopnie zachowania tego i bardzo rzadko się zdarza, że, że są takie wspaniałe odkrycia jak Oseberg czy Hegstad w, w, w Norwegii, gdzie mamy olbrzymie, świetnie zachowane, kompletne, niespalone łodzie pogrzebowe. Więc to, to, to jest zupełna rzadkość i trudno na to liczyć. Nie, nie możemy wykluczyć, ale liczyć nie powinniśmy. Władcy byli bardzo oporni na zmianę obyczaju, chyba że zostali podbici i byli zmuszeni do, do, do tak jak władca Małopolski czy Wiślan został zmuszony, no to wtedy on, on przynajmniej nominalnie przyjmuje tą religię zdobywców czy swoich panów, ale to wcale nie oznacza, że on, że on musi bardzo w to wierzyć, tak? Że on w ogóle już tych obrzędów nie będzie wykonywał. Zresztą historia Europy z dziesiątego wieku pokazuje, że wielu władców siłą ochrzczonych wracało później do, do pogaństwa.
I ciekawą sprawą jest nawet z tym, tym, którym ochrzcił Danię w cudzysłowie, czyli Harald Sinozęby, król duński, dlatego że przecież on wzniósł kopiec pogański dla, dla swoich przodków, tak, w Jelling. Jeden z tych kopców został wzniesiony od, od, od zera przez Haralda. Co prawda przed, przed przymusowym chrztem, bo też w Polsce mało kto wie, że są zapisy, że cesarz Otto siłą ochrzcił, po zdobyciu tam części Danii, ochrzcił Haralda Sinozębego, jego syna Svena Widłobrodego. Zresztą Sven otrzymał na cześć cesarza Niemiec imię chrześcijańskie Otto, czyli Sven Otto Widłobrody. To był taki standard chrystianizacji. Standardem nie było to, co, co my tam widzimy w podręcznikach, że jacyś nawiedzeni, wspaniali mnichowie przyjeżdżali i ci, ci władcy się zakochiwali w nowej religii. I widać w ich zachowaniu, że nie było żadnej zmiany ich zachowaniu. Tak? Oni nie stawali się jakimiś chrześcijańskimi, współczującymi władcami i przestawali handlować niewolnikami albo wojny prowadzili.
Da, da, dalej trwali, tak, dalej trwali w tych swoich starych zasadach, bym powiedział.
Dokładnie. I tu mamy związek z Wawelem, bo, bo mamy aż dwa kościoły te przedchrześcijańskie na Wawelu, małe, co prawda, ale jeden pod wezwaniem świętego Michała, a drugi pod wezwaniem świętego Jerzego. I zarówno świątynie chrześcijańskie pod wezwaniem świętego Michała, jak i Jerzego były wznoszone w całej Europie, najczęściej na, na miejsca kultu przedchrześcijańskiego, to, to, to jest dosyć takie zrozumiałe. Ale naukowcy na Zachodzie mówią również, że te, te dwie postacie, te, te, tych dwóch świętych, to były ulubioni święci elit rządzących. Szczególnie święty Jerzy z tą swoją włócznią zabijający smoka, tak, czyli ewidentny wojownik.
Tak, tak.
On bardzo przypominał symbolikę, no, również skandynawską, nie? Na, na przykład łatwiej się było tam, nie wiem, <laughs> zwrócić do takiego boga, który przypominał jakiegoś tam Tyra albo strasznego jakiegoś Thora z młotem na, na swym rydwanie, niż do, do jakiegoś to wpatrzonego w niebiosa i ze złożonymi rękami, tak? Więc w każdym razie mamy aż dwa kościoły, potrzeba dalszych badań, ale szczególnie kościół świętego Michała był obok kurhanu, który został w dziewiętnastym wieku zniwelowany. I ten kurhan chyba był centralnym punktem kultowym, czyli religijnym, przedchrześcijańskim na Wawelu. Nie był za duży, ale są, zachował się zapis historyczny, że na kurhanie odbywały się posiedzenia takich rad rządzących, takich no, nie, nie, nie Sejmu, ale wie, wiec można powiedzieć, tak? Ale w wąskim gronie.
Wiec, można, tak, tak.
Tak, wiec zresztą też chyba ma swoje korzenie w, w, w terminie gockim, o tym samym znaczeniu. Kopce w tradycji skandynawskiej standardowo były używane jako właśnie takie miejsce zgromadzeń wąskiej grupy rządzącej, bo oni wierzyli, że, że, że te duchy zmarłych, ta moc poprzednich tam władców jakby oświeci ich, czy, czy wesprze i oni sami, ci, ci rządzący w wiecu, możnowładcy, księżęta, oni są kontynuacją tej pochodzącej od bogów skandynawskich, od, może od Odyna, tej władzy, która jest, kontynuuje się, tak? Czyli miejsce przeprowadzania tego typu zgromadzenia miało ogromne znaczenie.
Okej, na koniec jeszcze mam takie pytanie, właśnie a propos, wracając do Wawelu, do tego grobu. Moje pytanie jest takie, no, kim mogła być ta osoba? No, to jest czysta już tutaj będziemy takie nasze, twoim zdaniem.
No ona, ona, ona była księżną, to, to nie ma dwóch zdań, tak? To była naj, naj, najważniejsza żeńska postać tego obszaru, bo jest tak pochowana w honorowym miejscu. Już wpływy chrześcijańskie były, no to przecież jest kościół, tak? Chociaż wydłużenie czaszki i, i ta ornamentyka, o której mówimy, wskazuje, że wpływy przedchrześcijańskie również są bardzo silne. Trudno powiedzieć, które silniejsze. Nie, nie mamy darów grobowych, ale jeżeli było dużo darów grobowych, to znaczy jednak w tą, no nie, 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 w te niebo skandynawskie, pogańskie bardzo wierzono i dlatego tyle tego wszystkiego dano. Ale co jeszcze możemy powiedzieć? No możemy powiedzieć tyle, że, że to, to też nam wiele mówi to, że, że to jest takie małe. Tak? W tym czasie w Kałdusie koło Chełmna profesor Chudziak odkrył budowaną wielką bazylikę przez wikingów. Odkryto krążek z napisem runicznym, odkryto tam szczątki ludzi składanych w ofierze pod fundamentem, odkryto broń wikingów i bazylikę taką halową, tak? Nie, nie w stylu bizantyjskim, tylko bardzo dużą, porównywalną, a może większą od wielkopolskiej budowli w tym czasie.
Mhm.
Czyli to jest Kałdus. Kto słyszał o tym Kałdusie czy Chełmie? Nie? No, bardzo mało, nie? Się utrwaliło.
Niewiele osób, tak, tak.
Tak. I mamy tutaj Kraków, Wawel.
I, i takie kościółki, takie kapliczki właściwie, tak? Gdzie, gdzie wchodziło po kilka osób najwyżej. Więc to też może na coś wskazywać. Chyba te państwo było w momencie jakiejś słabości, ale na tyle silne, że władze zachowywali, tak? Że panowali na Wawelu, ale, ale tu nie, to w ogóle w tych, w tych budowlach, tak, czy ozdobach tych budowli, w ogóle nie widzimy żadnego, nie wiem, przepychu, czy, czy jakichś ciekawych, symbolicznych, właśnie nie ma kolumn z, z późniejszych trochę z plecionkami, nie ma tablic z plecionkami, tak?
Tak, to jest zastanawiające. Tak, to jest skromne wszystko, tak?
Nie, nie, wszystko jest skromne. Ja się nawet zastanawiałem, czy, czy to, to nie mogłaby być ta osławiona Zygryda Świętosława, tak? Czyli córka Mieszka Pierwszego, matka Knuta Wielkiego, taka tak zwana matka królów, bo, bo
To możliwe? No nie wiem.
wiemy, że Knut Wielki przyjechał po nią, żeby ją zawieźć, jak ona, z Polski do, już, już w późniejszym okresie życia, z Polski do, do Anglii. I według tradycji ona zmarła w Anglii, ale nie, nie wiemy, gdzie jest pochowana, nie wiemy, kiedy zmarła dokładnie. To, to jest takie owiane jak pewną mgłą tajemnicy.